Poczytaj sobie, co Europa śpiewa, to naruszenie granic, tak nie trzeba. A tam co się stało? Do tej z Estonii. Suwerenne demokracja, tak nie wypadało. Długo to dziecię oczekiwało, zawzięte pało. Długo oczekiwałeś, to taki cel, celt. O daj Boże, niech już zginie, zdechnie. Twe życzenia? Przyjmę, proszę, bo jam głupia. Tyś nie prosię. Tyś mieszkanka rodowita, z ojca matki Żyda.